Dobra. Y...
Nie, nie wyjdziesz.
Mm... Wyjdę.
Nie, dobra. Chciałem ci otworzyć.
Spoko.
Ej, dostaję pięćdziesiąt pięć sekund.
O, dobra, jestem y, już w mojej szkole. Dobra, winda! Jadę windą. A wiesz, Jezus Maria, trochę du- dużo. Tutaj nie.
Dobra, uczę się animacja.
Aha, dobra, czyli wszystko mam, no to teraz klasa. Klasa. O, chemia. Nie wiem, czy mam chemię, ale po... Chyba mam. Bo, bo już du- ja już dużo przedmiotów mam.
tysiąc trzysta klasa. Animacja, psychologia, animacja.
Pokaż. A to co chcesz wybieraj, bo to, bo to jest zielone, czyli zwykłe.
Animacja.
Dobra. Bo to, to są zwykłe.
Będziemy mieli lepszą szkołę, bo mam lepszą szkołę, bo więcej na komputerze.
Ej, jakbym mógł, to zrobię English i Spanish.
No dobra. Ej, obok siebie będziemy.
No i potem ja. English or Spanish.
No nie, przełożyło się, przegrało.
Dobra. Hm.
To
Yy, dobra, to. Chemia, biurko. O, pan od chemii.
Serio jestem dziesięć pięter?
No dziesięć, zobacz. Zobacz, można do dziesiątego.
No.
Ale mi się wydaje, że dziesiąty to będzie dach albo coś, bo to...
No.
No bo to niemożliwe, aby było dziesięć pięter. Trzy albo cztery.
Mam jedno piętro.
Dokończę chemię i będzie kolejne.
Jezu, mam laga. Jakiego mam laga.
Dobra, czyli tutaj chemia to... No i czekamy na kasę.
Angielski, francuski, studia biznesowe. Biznesowe.
Co chcesz, wybieraj, bo...
Studia.
Ja ci tak powiem. Zielone to są zwykłe, niebieskie to są, to są rzadkie, fioletowe to są epickie, a legendarne to żółte.
Czyli mam legendarną. Jedną.
Mhm, masz jedną legendarną.
O, fotografia.
No. A wiesz tym, że muzyka jest legendarna?
Nie!
Tak.
Najgorszy przedmiot w szkole jest.
No, było. Nawet nie wiem, czy dalej jest. Muzyka to był najgorszy przedmiot.
No.
I dlaczego muzyka jest legendarna? Mnie nie pytajcie.
Ej, pamiętasz jak ten yy, Filip z naszej klasy, ten drugi, yy, dostał pałę, że nie przyniósł fleta.
Mm. W sumie to nie pamiętam, bo to... A w jakiej to było klasie?
Yy, to chyba czwarty.
A nie piątej? Nie. Nie.
Nie.
Nie pamiętam. Trudno. Jak nie pamiętamy, to nie pamiętamy. Ja kończę tutaj chemię. Już skończyłem chemię, to idę yy, kupić kolejną.
Stary, mam chemię!
Masz chemię?
No i hiszpański dziennikarski.
Dobra, ja albo rolnictwo, albo mechanika.
Chemia.
Dobra, ja wybiorę mechanikę. Za czterdzieści tysięcy kolejna klasa.
Ej, ale teraz fajnie się bawię.
No, a ile?
Ja?
No?
Mam siedemdziesiąt cztery osoby.
siedemdziesiąt cztery. Dobra, to ja teraz robię moją piątą klasę na czwartym piętrze.
Mam salę wykładową.
Sala wykładowa?
No.
A, a to jest y, chyba y, scena. Jak to? Teatr? Nie, nie.
dwanaście tysięcy schodów.
Nie, teatr to... Nie wiem, ale teatr chyba gdzieś jest. Teatr.
No czemu się zeszczałeś, bo woda jest na tylko przeszła. Ona, cześć, cześć, ona przeszła i nagle woda się za nią pojawiła.
No.
Ciekawe, co to może być.
Ciekawe. A ja, a ja tak miałem, że normalnie, że, że jak sobie y, chodziłem i szukałem jakichś brudów, to przede mną centralnie zrespiło, zrespiła się kartka. Kulka papieru. I wychowaństwo, no. Aha.
Jeszcze jedno i koniec.
A ile masz już y, sal lekcyjnych?
E, mam wszystko na maksa. Mam yy, praktycznie.
Czyli masz całe pierwsze piętro. Okej. A, a za ile jest kolejne piętro?
dwanaście.
Tysięcy? Dobra. To nie jest aż tak dużo, no.
Raczej.
Nie no, dwanaście tysięcy, no to nie, no. No to, to nie jest aż tak dużo.
No dobra, to jest sala futbolowa.
A wiesz o tym, że, że ja miałem za milion osiemset? Te czwarte piętro?
Milion?
Milion osiemset tysięcy. A następne za trzy i pół miliona, no. Skończyłem teraz mechanikę.
Jak ty to uzbierasz?
W sumie dobre pytanie. No i teraz czterdzieści tysięcy muszę mieć. Jak, jak trafi mi się muzyka.
Podoba mi się to, że... O, nie wiem.
<laughs> A wiesz o tym, że Agatus ma muzykę? Też gra w School Tycoon. I uwierz mi, to nie był dobry pomysł, ale na szczęście to był kanał.
Ojej.
Można brać muzykę.
No.
Jako? Jako tako można.
Mnie pewnie teraz nie.
No wątpię, wątpię. Ja miałem w sumie uczyć muzyki.
Nawet się nie waż.
To, to...
Modę bierz, modę bierz.
Moda, dobra. O, coś tu tutaj jest. Biblioteka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jak coś, to, to na czwartym piętrze y, te, te złote na kłódce to będzie biblioteka. Jest za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Masz już drugie piętro?
Nie. Ja już sala wygląda.
A, dobra. Masz dziewięćdziesiąt dwa dolary na sekundę.
Nie tak źle.
I jesteś pierwszy w tabeli na dole. <laughs>
Chcesz mnie jeszcze bardziej pokonić.
O nie, ej, dobra, teraz jesteś akurat na środku.
No dziękuję.
Nie, zobacz, na środku. Chociaż jesteś na środku. Ja jestem na pierwszym. Ale nie mogę powiedzieć, bo, bo mi pasek zasłania. Tablica klasowa. Dalej idziemy.
Stary, jednego dolara mi zabrakło.
<laughs> Ja też tak miałem. A ja kiedyś miałem... Yy... A, nie starczy mi.
Czy ty dostałeś butelkę?
<laughs>
Stary, on już se idzie i nagle z butelka do przeproszenia.
Co to może być?
Ja mam skończoną salę wykładową.
O, czyli teraz zaraz kupisz drugie piętro. Ej, a, ej, a od razu powiem ci, co będzie złotego w drugim. To jest W F. Sala W F-u.
Jest! Najlepszy przedmiot.
No. I te...
Znaczy, może nie, bo ty byłeś najsłabszy. Ja byłem pierwszy zawsze.
A i ja jeszcze pamiętam, że, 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 że cała klasa lubiła biologię. Cała.
Mhm.
Cała klasa. Nie wiem dlaczego, mnie nie pytajcie. Pytajcie mojej szkoły. Ale jest haczyk, nie powiem wam, jaka to jest szkoła. Ewentualnie jak będzie pięćdziesiąt subów, to się zastanowię. Mam pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Ej, jestem pod tobą.
Jak to pod, pode mną? Nie jesteś.
Kabel.
A? Jesteś na drugim miejscu. I tym razem nie od dołu, od góry. Dobra, y, trzydzieści, prawie pięć tysięcy. No i już mam modę skończoną. To teraz zbieram na bibliotekę.
Mam dwanaście koła.
Co?
Mam dwanaście koła. Schody.
Brawo! No kurde, spadłem. To wylał wodę. <laughs>
Nie no, jednego dolara mi zabrakło.
Jednego dolara. Zawsze tak jest. Myślisz sobie, jest! A tymczasem jednego dolara mi zabrakło.
Mam sto siedem na sekundę.
A ja właśnie kupuję bibliotekę.
Nie no, kto postawił tutaj ołówek, jeżeli nikogo nie ma?
O, zobacz! Mi się... Nie. Za, za czterysta tysięcy? Schody? Nie. Nie. Mianga coś powiedział, że będzie półtorej miliona. Nie, nie. Półtorej miliona plus trzysta.
Nie wiem, nie wiem, mnie nie pytajcie, pytajcie ją. O, dobra, jesteś na środku. Jesteś na środku. To się nazywa Smetachka trzy sześć siedem sześć pięć. To ma dzisiaj szczęście, bo ją zaproszę do znajomych.
Wiesz, że ona chyba jest z Białorusi.
A tu nie dziękuję. To jednak nie ma szczęścia.
Bo zazwyczaj tak jest.
Najczęściej to na Poland Heaven R P są yy, Polacy. Chociaż w sumie nie wiem. Dobra, czy miałeś jeszcze coś legendarnego?
Nie, na razie tylko
A co miałeś rzadkie? Mhm. Dobra. Dobra. Yy... Mam, mam prawie pięćdziesiąt jeden tysięcy, to idę budować bibliotekę. Roślina, półki na książki i półki na książki. Skąd się pojawiły książki? Nie. <clears throat> A nas...
Nie, no znowu ołówek i że mi nie chodzi.
Brawo! <laughs> A co, zre-, zreś-, zre-, zrespił się przy tobie? <laughs>
Dobra, kupuję klasa. Geografia, angielski i zoologia.
Ej. Ej, to chyba musisz wstawić mu uwagę. M-, m- ale musisz mu wstawić uwagę za pelerynę nie widzę.
Ale nie ma nikogo.
<laughs>
No komu? English? Mam English. Mam English.
Dobra, mamy prawie dwadzieścia dwa tysiące, to idę y, jeszcze robić bibliotekę. Laguje mi. O, dobra. Koniec filmiku, Laura. Baju, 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 baju.
No, widzowie.
Baju.